Siemanko widzowie, w tym odcinku będziemy nagrywać ze Skywars. Wiem, w kratkę robię te odcinki. <clears throat> Niedawno wysyłałem ten, teraz wysyłam ten. Nie no, bo mi się teraz tak szczerze nie chce tam z tego netherracku wykopywać. Gram na serwerze m c kropka mineberry kropka org i staramy się zrobić wina przez te piętnaście minut gry. Dobra, mamy to. Wędka. To, to. Mamy wędkę, z tego się cieszę. Bo wędki są O G. Chodź tu. Nie, zostaw mnie. Dobra, taktykę mam tego gościa. Aha, tamten gościu się wybudował. No i strata wełny. Dobra, w każdym razie dobuduję się do jego bazy, jakby tam wracał. Tylko to później. Najpierw upgrade sprawdzimy. Łuk nam niepotrzebny, ale perła jak najbardziej. Co jest grane? Dwie perły w dwóch skrzynkach? Zresztą normalnie można zrobić dwie perły. That's so crazy.
Dobra, jest super. Moi rodzice zaraz mogą mi do pokoju wbić. Ale nie muszą. Jestem w niebie. Ale wolałbym tak sobie... Diaksowy hełm, tak szczerze. No jestem w niebie. O, lepszy hełm. Dobre i to, ale wolałbym żelazny. Nie ma żelaznego. Ajajaj. A tu będę miał ile? dwanaście. Ja już myślałem, że to jakiś gościu, a to tylko kura. Proszę. Nie! Wiem, mam downa. Nie! Coś mi się na dole pasek zadań zbagował. Bo godzina się zbagowała. Nie, to jest najbardziej moja ulubiona mapa. Da się ją przeżyć. No jakim prawem? Walić tą grę. Mam nadzieję, że wina zrobię. Jeżeli nie zrobię, to będę musiał nagrać party dwa. Ile mam już tych partów odcinków? Odcinka. Nie wiem, dużo mam tych partów. O! Jeżeli to przegram, to się wkurzę i nie gram. <coughs> Ale jestem w niebie. Jeśli to skopcę, to się wkurzę. Is so crazy. Dobra, budujemy się. I teraz tak byleby nie spaść. Został? Jakim prawem? Ja pierdzielę, tam gościu był. Czy nie? Czekaj. Tak. Kamper! <gasps> Moja ulubiona mapa! Dobra, tylko że muszę mieć perłę. Ja chcę perłę. Ja chcę perłę. Ja chcę dwie perły. Ja chcę dwie perły. Diaksowy set. Diaksowy set. I wina! Jestem skórzano żelazny. Fajnie to wygląda. Bóg na nieskończoność. Ale mieczy mam, ale nie mam tego, co chciałem. Co za debil. No nie, ja nie mam co zrobić, no bo ja nie mam fajnego miecza. A wędka odpycha. Ja pierdzielę. Czy ja zrobię wina? Dobra, zaraz po kolegę dzwonię w następnym odcinku zresztą. No teraz już nie zdążę, bo mój brat zaraz zabiera mi kompa. Będzie używał. Sorki, brat mi do pokoju wlazł. Więc zapauzowałem chwilowo film.
No proszę. No i super, zginąłem, widzowie. Na razie, cześć.